Pod rządami faszystowskiego reżimu Putina Rosja z każdym dniem coraz bardziej oddala się od wspólnoty krajów cywilizowanych. Wczoraj ogłoszona mobilizacja ma objąć 300 tysięcy osób, w rzeczywistości może być wielokrotnie większa. Ogłaszając ją, Putin de facto przyznał, że jego dotychczasowa strategia kompletnie zawiodła, że armia reklamowana do niedawna jako druga najpotężniejsza na świecie jest w rzeczywistości słaba, skorumpowana i totalnie zdemotywowana. To armia, która przegrywa. Według danych ukraińskich, które mogą rzecz jasna być zawyżone, w Ukrainie zginęło już w tym roku 55 tysięcy żołnierzy rosyjskich. Rosja straciła ponad 2200 czołgów. Traci tereny, które zaczęła nielegalnie okupować. Nic dziwnego, że Putin desperacko potrzebuje czegoś w rodzaju sukcesu. Stąd zapowiedź aneksji już za kilka dni nielegalnie zajętych terenów Ukrainy równych 1/3 powierzchni Polski. Stąd straszenie Zachodu bronią atomową. Co zatem Zachód powinien zrobić w tej sytuacji? Po pierwsze, bez zmian. Więcej, jak najszybciej transportów ciężkiej broni na Ukrainie, w tym szczególnie broni niemieckiej, w tym szczególnie broni rakietowej. Po drugie, więcej zachodnich szkoleń dla żołnierzy ukraińskich. Po trzecie, więcej pomocy finansowej dla państwa ukraińskiego, które po prostu nie może zbankrutować. Putin, Szojgu, Ławrow, Miedwiediew i tak dalej. To międzynarodowi zbrodniarze wojenni, którzy będą ścigani i zostaną osądzeni przed nowym, specjalnie powołanym międzynarodowym trybunałem. Jeżeli będzie nam dane ponosić współodpowiedzialność, zrobimy absolutnie wszystko, by ich osądzić. Tylko najpierw trzeba wygrać tę wojnę.